Myślę, że będzie więcej ludzi takich, którzy będą myśleli takimi kategoriami, że dla mnie to, że ktoś, że, że to coś powiedzmy nie jest człowiekiem, nie ma znaczenia, jeśli to jest partner do ciekawych rozmów, jeśli jest to partner również czy partnerka seksualny, seksualna, jeśli to jest ktoś, kto no nie marudzi, nie zadaje jakichś trudnych pytań, czy po prostu jest też tańszy w utrzymaniu, bo, bo nie wydaje na jakieś tam rzeczy i nie rujnuje budżetu, no to jest okej, nie?
Czyli nie ma znaczenia, że robot jest robotem, jeśli spełnia te warunki.
No i no właśnie, jeśli spełnia jakieś potrzeby, no pamiętajmy, że część ludzi na tym świecie tak naprawdę no nie jest może, umówmy się, ale no taką osobą, która rzeczywiście w tej relacji z drugim człowiekiem jakiś specjalnie, nie wiem, interesują go jego potrzeby. No taka jest brutalna rzeczywistość. Albo że to są związki oparte na jakichś bardzo specyficznych potrzebach, na przykład seksualnych, że w zasadzie nie interesuje ta osoba druga się innymi rzeczami związanymi z tą osobą. No to taki, taki procent ludzi, bo to może nie jest na szczęście większość, ale pewien niewielki procent powie, w to mi graj, no to już zamawiam, tak?
Szukajcie podcastu Dobry Przelot na YouTube i Spotify. Tam cała rozmowa.